Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Starosto, jeżeli chodzi o bieżącą sytuację szpitala, to jeżeli chodzi o sprawy finansowe, to po 2 miesiącach przychody kształtują się na poziomie 37 741 294 zł, natomiast koszty 38 491 520, co po 2 miesiącach daje stratę na poziomie 750 302 zł, z tym, że mamy jeszcze trochę środków z NFZ-u nierozliczonych, ponieważ NFZ rozlicza nielimity zawsze po kwartale. Natomiast amortyzacja za 2 miesiące wynosi 1 575 295 zł. W ogóle w tym roku planujemy dość wysoką amortyzację, powyżej 11 milionów złotych. Na ten moment wykonujemy około 130 testów na dobę, około 40 szczepień tygodniowo. Nie jest to duża, duża liczba. Na dzisiaj mamy 15 pacjentów covidowych i od 1 kwietnia znikają w ogóle oddziały covidowe w naszym szpitalu i pacjenci covidowi, których mam nadzieję będzie niewiele, będą rozdysponowani w izolatkach, ponieważ na każdym oddziale zrobiliśmy izolatki, za wyjątkiem oddziałów rehabilitacyjnych, gdzie teraz będziemy te izolatki robić. Szpital na ten moment jest również w fazie konkursowej. Jeżeli chodzi o dwa oddziały, staraliśmy się o konkurs, o onkologię kliniczną i chemioterapię. I właśnie dzisiaj dostałem teraz sygnał, że ten konkurs żeśmy wygrali i dostaniemy pieniądze i dostaniemy oddział. I od 1 lipca planujemy uruchomić oddział medycyny paliatywnej i też jesteśmy jeszcze w fazie konkursu, tam jeszcze rozstrzygnięcia nie ma, ale wydaje się, że jesteśmy na dobrej drodze, tym bardziej, że nie mamy problemów kadrowych, zarówno jeżeli chodzi o oddział onkologii klinicznej, jak i o oddział medycyny paliatywnej, zarówno panie pielęgniarki, jak i lekarzy mamy. Jakichś większych problemów w szpitalu nie mamy.
Jak również na teren powiatu chrzanowskiego. Wiemy, że te osoby będą mogły otrzymywać świadczenia zdrowotne, czy to w przychodniach, czy w szpitalu powiatowym. Jak to wygląda do tej pory? Czy już takie osoby się zgłaszają, jeśli chodzi o kwestie też jakichś takich kwestie techniczne, jeśli chodzi o tłumaczenie z języka ukraińskiego na polski, jak sobie Państwo z tym problemem radzicie? Oraz drugie pytanie, czy się zgłosili może jacyś lekarze z Ukrainy, czy szpital takie zapotrzebowanie też tutaj na takich lekarzy zgłasza? Dziękuję.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Starosto, jeżeli chodzi o pierwsze pytanie, to mieliśmy jeden poród Obywatelki, pani obywatelki z Ukrainy i mieliśmy jedną sytuację taką, gdzie były takie rany jakby powojenne, pani leżała na ortopedii. Nie były to rany z typu złamania, czy nie były to też rany postrzałowe, były to różnego rodzaju takie solidne obdarcia, obtarcia takie i myśmy to po prostu zrobili. I to na ten moment tyle. Do poradni oczywiście zgłaszają się też osoby pochodzenia ukraińskiego, czy obywatele Ukrainy. Radzimy sobie w ten sposób, że no mamy na terenie szpitala osoby, które już pracowały wcześniej, znają język polski. Jeżeli potrzeba tłumacza, jeżeli się nie dogadujemy, to one przychodzą. W poradni neurologicznej też ma godziny wyznaczone pani neurolog z Ukrainy, która jest. Natomiast jeżeli chodzi o drugie pytanie, to na ten moment przyjęliśmy 4 osoby, które mają uprawnienia pielęgniarskie ukraińskie. Przyjęliśmy je na stanowisko salowe, no i staramy się, żeby przeprowadzić procedurę, żeby uzyskały prawo jakby wykonywania zawodu pielęgniarki na terenie Rzeczpospolitej. Natomiast jeżeli chodzi o lekarzy, to takich sytuacji nie mieliśmy. Jest to też z tym związane, że my nie mamy jakichś tam problemów kadrowych, żeby rozpaczliwie szukać lekarzy. No de facto, tak mam powiedzieć szczerze, to ciężko by było gdzieś znaleźć miejsce dla nich, no bo mamy lekarzy, tak? Mamy zespół, więc zarówno ekipa na SOR-ze, jak i na poszczególnych oddziałach jest, więc no nie ma takiej potrzeby, żebyśmy szukali.